W Układzie Słonecznym większość planet obraca się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, ale nie Wenus. W dawnych czasach ta zbuntowana planeta podjęła decyzję, że będzie rotować inaczej, a naukowcy wciąż próbują wyjaśnić tę zagadkową kwestię. Pytanie brzmi, czemu planety w ogóle się obracają? Co definiuje prędkość ich rotacji? Czy Słońce też się obraca? Zapnijcie pasy i spróbujmy się w to wgryźć. Wenus jest drugą planetą od Słońca, najgorętszą w naszym systemie. Czy wiecie, że czasem nazywa się ją bliźniaczką Ziemi? To dlatego, że jest zbliżona pod względem wielkości i składu do naszego kosmicznego domu, ale na tym podobieństwa się kończą, ponieważ delikatnie rzecz ujmując, Wenus jest dość zwariowanym miejscem. Weźmy na przykład pogodę. Na Wenus zawsze jest gorąco i pochmurno. Gorąco to znaczy ponad czterysta pięćdziesiąt stopni Celsjusza, a te obłoki, nie tworzy ich woda jak na Ziemi, składają się z kropelek kwasu siarkowego. Raczej nie polecam wychodzić na zewnątrz bez naprawdę dobrego filtra przeciwsłonecznego. Jeśli spojrzeć na zdjęcia wykonane z powierzchni Wenus, można zobaczyć toksyczne żółte chmury i opustoszały krajobraz popękanych skał. A sonda, która to wszystko uchwyciła, wyłączyła się niemal natychmiast po wysłaniu zdjęć. Biedaczysko, ale powierzchnia Wenus to nie tylko zbity, ciemny i płaski ląd. Na Wenus są góry, które przewyższają Mount Everest. Nie są one jednak zbudowane ze skał, tak jak u nas. Tworzy je bardzo gęsty materiał wulkaniczny. Wenus to przerażająca kraina, która kryje w sobie wiele tajemnic. Jedna z nich od lat zastanawia naukowców. Chodzi o rotację. Większość planet w Układzie Słonecznym obraca się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, ale Wenus wyłamuje się z tej zasady. Tylko że inny kierunek to nie wszystko. Obraca się również wokół Słońca szybciej niż wokół własnej osi. Innymi słowy, rok na tej planecie mija szybciej niż dzień. Jakby życiową misją Wenus było wyróżnianie się na tle innych. Ale dlaczego tak jest? Cóż, uczeni mają kilka teorii. Najpopularniejsza z nich mówi, że Wenus dawniej obracała się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, tak jak reszta, ale potem wydarzyło się coś, co zakłóciło tę harmonię, a był to obiekt wielkości planety. Astronomowie są zdania, że ogromne ciało niebieskie zderzyło się kiedyś z Wenus, wywracając jej kierunek obrotu do góry nogami. Można to sobie wyobrazić jako kosmiczny bilard, w którym tajemniczy obiekt to biała bila, z kolei Wenus bila wbijana do łzy. Jednak nie jesteśmy uprawnieni do stwierdzenia, że Wenus rotuje w złą stronę. Nie ma czegoś takiego jak zły kierunek obrotu we wszechświecie. Specjaliści nazywają to zjawisko retrogradacją. Ma ono miejsce, kiedy planeta obraca się w kierunku przeciwnym niż orbituje wokół Słońca. Wenus na przykład cechuje rotacja wsteczna, co oznacza, że Słońce wschodzi tam na zachodzie i zachodzi na wschodzie. Kiedy teraz natraficie w horoskopie na wzmiankę w stylu Merkury w retrogradacji, będziecie wiedzieli, co to oznacza.
Och, ale Wenus nie jest jedyną specyficzną planetą w Układzie Słonecznym. W żadnym razie. Większość planet w naszym systemie obraca się wokół wyimaginowanej linii zwanej osią. Oś ta jest zazwyczaj prostopadła wobec płaszczyzny orbity. Jednak niektóre planety, takie jak Uran, wyróżnia mocno nachylona oś, która znajduje się niemal w płaszczyźnie własnej orbity. Ta cecha powoduje, że bieguny północny i południowy są tam, gdzie równik na innych planetach. Gdy Uran krąży wokół Słońca, różne jego części otrzymują odmienne ilości światła słonecznego, co powoduje ekstremalne zmiany pór roku. Na przykład jeden biegun może ciągle mieć kontakt ze światłem słonecznym, podczas gdy drugi przez długi czas pozostaje w całkowitym mroku. Uran jest jedyną planetą w Układzie Słonecznym, która obraca się na boku. Naukowcy uważają, że może powtórzyć historię Wenus. W którymś momencie doszło do wielkiej kosmicznej kolizji, która strąciła Urana z jego pierwotnej osi obrotu, powodując przechylenie pod kątem dziewięćdziesięciu ośmiu stopni. A powinniśmy okazać wdzięczność Jowiszowi. Jego bardzo silna grawitacja ściąga wszystkie asteroidy i chroni nas przed takimi zderzeniami. Wszystko to zdaje się układać w zorganizowaną całość. Wyobraźcie sobie, że idziecie na randkę z wymarzoną dziewczyną, ale ona zamiast zachwycać urokiem i czarem, po prostu gapi się na was przez całą noc z tym samym wyrazem twarzy. Na tym mniej więcej polega zjawisko obrotu synchronicznego. Planety zamknięte w takich układach rotują wokół własnej osi w tym samym tempie, w jakim krążą wokół swojej gwiazdy. Oznacza to, że jedna strona planety zawsze jest zwrócona w kierunku gwiazdy, podczas gdy druga strona znajduje się w stanie permanentnej ciemności. Rotacja synchroniczna może mieć specyficzne skutki dla klimatu planety. Część zorientowana na gwiazdę może stać się ekstremalnie gorąca, a ta druga niewiarygodnie zimna. To powoduje, że atmosfera jest nieokiełznana. W ten sposób nie zachowują się tylko planety. Za przykład niech posłuży nasz Księżyc. Czy wiedzieliście, że zawsze widzimy tylko jedną stronę Srebrnego Globu? To dlatego, że znajduje się w obrocie synchronicznym z Ziemią. Warto też rzucić okiem na planetę karłowatą, jaką jest Pluton. Ma ona dziwną relację ze swoim największym księżycem, Charonem, z którym tworzy układ synchronicznej rotacji. Są one do siebie zwrócone zawsze tą samą stroną. W rezultacie Pluton i Charon zdają się tańczyć wokół wspólnego środka ciężkości, ale na tym nie kończą się osobliwości naszego układu słonecznego. Istnieją również planety o super szybkiej rotacji. Podczas gdy większość planet obraca się dość spokojnie, niektóre z nich wolą sprinterskie tempo.
Chociażby Jowisz, który wykonuje pełen obrót raz na dziewięć godzin i pięćdziesiąt sześć minut, czyli dzień nie ma tam nawet dziesięciu godzin. Wysoka prędkość spowodowała wybrzuszenie się planety na równiku, również stąd biorą się silne podmuchy wiatru, które mogą dochodzić do sześciuset czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeśli to wszystko tworzy sensowną, logiczną całość, jak wpisać w nią rotacje chaotyczne? Właśnie tak, wirowanie niektórych obiektów jest tak nieregularne i nieprzewidywalne, że nadano mu nazwę chaosu. Jest to często spowodowane grawitacyjnym wpływem pobliskich księżyców lub innych planet. I głównie taki obrót tyczy się właśnie księżyców i innych małych obiektów podobnego typu. W naszym Układzie Słonecznym niektóre księżyce Plutona, Saturna i Neptuna wykazują chaotyczną rotację. Nawiasem mówiąc, Słońce też się obraca, tak samo jak planety. Jednak rotacja naszej gwiazdy nie jest równomierna. W okolicach równika wiruje szybciej niż w pobliżu biegunów. Dziwne, prawda? Ten fenomen napędza pole magnetyczne, które jest odpowiedzialne za takie zjawiska jak plamy i rozbłyski słoneczne. Cała ta analiza prowadzi do zadania podstawowego pytania, mianowicie dlaczego planety w ogóle się obracają? Da się na nie odpowiedzieć? Wyjaśnienie tej kwestii może być nieco bardziej skomplikowane niż sądzicie. Wszystko zaczęło się około cztery i pół miliarda lat temu, kiedy powstał nasz Układ Słoneczny. Na początku była wielka chmura pyłu i gazu. Gdy zaczęła się ona kurczyć z powodu własnej grawitacji, obracała się coraz szybciej i szybciej niczym bączek. Ten ruch wirowy ostatecznie wypłaszczył chmurę do kształtu przypominającego dysk. Gdy obłok nadal się zmniejszał, jego centrum stało się gęstsze i gorętsze, tworząc w końcu Słońce. Tymczasem materiał w dysku zaczął się scalać i formować planety, ale ponieważ cały ten układ już się obracał, planety niejako odziedziczyły wirowy ruch i to jeszcze w czasach, gdy nie były w pełni wykształcone. Innymi słowy, planety rotują bezwładnie. To spadek po pradawnym obłoku gazu i pyłu, z którego się uformowały. Rządzi tym zasada zachowania momentu pędu. To samo fizyczne prawo powoduje, że łyżwiarze obracają się szybciej, kiedy przyciskają swoje ramiona do ciała. I to już koniec opowieści o szalonym świecie rotacji planet. Od błyskawicznego wirowania Jowisza do niestandardowego obrotu wstecznego Wenus. Nasz Układ Słoneczny jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiadomo, co się trafi, ale dzięki prawom fizyki i grawitacyjnemu przyciąganiu Słońca, planety te wciąż się obracają, dotrzymując kroku stałemu rytmowi kosmosu.
Pokonujesz przestrzeń pozaziemską na pokładzie statku kosmicznego pędzącego z prędkością dwustu dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów na sekundę. To niemal prędkość światła. Usiądź wygodnie, bo ta podróż będzie naprawdę długa. Warto wejść do komory kriogenicznej, żeby zabić czymś nudę. W końcu lot potrwa niemal całe stulecie, a twoim celem jest tajemnicza egzoplaneta, którą niedawno odkryli naukowcy.
W ciągu ostatnich kilku lat uczeni zidentyfikowali wiele nowych planet, ale ta konkretna może okazać się pomocna w misji poszukiwania życia pozaziemskiego. Wygląda jak ciemno-błękitna kula i posiada skomplikowaną nazwę zawierającą znaki alfanumeryczne. Gabarytami dorównuje Neptunowi i obiega małą gwiazdę klasy M, czyli czerwonego karła. Ta egzoplaneta znajduje się osiem razy bliżej swojej gwiazdy niż Ziemia Słońca. Nie oznacza to jednak, że jej powierzchnię pokrywają warstwy płonącej magmy. Panuje tam stosunkowo niska temperatura, porównywalna do naszej. Wynika to z faktu, że czerwone karły nie są tak gorące jak nasze Słońce. Najbardziej ekscytuje atmosfera tej planety. Składa się bowiem z pary wodnej lub helu lub wodorku helu. Uczeni nie wiedzą jeszcze dokładnie, ale uważnie to analizują. Jeśli jednak w atmosferze występuje woda, oznacza to istnienie życia. Raczej mało prawdopodobne, że odkryjemy jakieś wielkie stworzenia, ale nawet mikroskopijne bakterie będą niemałą sensacją. Kolejnym powodem, dla którego naukowcy tak bacznie przyglądają się tej egzoplanecie, jest jej pochodzenie. Jak tylko odkryją skład jej atmosfery, dowiedzą się, jak inne podobne obiekty kosmiczne powstają wokół czerwonych karłów. Będzie to kolejna ważna cegiełka dla lepszego zrozumienia funkcjonowania wszechświata. Nawet jeśli uczeni odkryją życie na tej dziwnej planecie, przetransportowanie go na Ziemię do dalszych badań będzie niemożliwe. Na szczęście w pobliżu naszej planety znajduje się inny masywny obiekt, na którym mogą rozwijać się mikroby. Jest zlokalizowany wewnątrz Układu Słonecznego. W dwa tysiące dwudziestym roku uczeni odkryli w atmosferze Wenus dziwną gazową substancję. Były to chemiczne pozostałości fosforowodoru. To ważne dokonanie, ponieważ substancja ta występuje również na Ziemi w otoczeniu niektórych mikrobów. Niedawno fosforowodór znaleziono w organizmach pingwinów. W związku z tym zaczęto snuć teorię, jakoby zwierzęta te przybyły do nas z Wenus. Ktoś widocznie ma ciekawe poczucie humoru. Fosforowodór występuje również na terenach bagiennych oraz w błocie. Odkrycie pozostałości fosforowodoru na innej planecie było ogromnym zaskoczeniem, ponieważ życie na Wenus nie może się rozwinąć ze względu na wysoką temperaturę oraz ciśnienie, ale w wyższych partiach jej atmosfery warunki nie są wcale najgorsze. Być może niektóre mikroby istnieją właśnie tam. Uczeni wiedzą jednak, że na Wenus często dochodzi do erupcji wulkanów, w wyniku czego mogą pojawić się chemiczne ślady fosforowodoru. Jeśli to jest rzeczywista przyczyna pojawienia się tej substancji, wydaje się mało prawdopodobne, że znajdziemy tam życie. Już teraz na badania Wenus przeznacza się ogromne fundusze. Wróćmy jednak do głębi kosmosu. W ciągu minionych dwudziestu lat uczeni odkrywali egzoplanety w mniejszej lub większej odległości od Ziemi. Niektóre z nich obiegają karły czy większe gwiazdy, inne natomiast funkcjonują samodzielnie, nie poruszając się po orbicie żadnego obiektu. Są kosmicznymi wyrzutkami.
Kolejnym intrygującym faktem jest to, że naukowcy do tej pory nie znaleźli systemu planetarnego podobnego do naszego Układu Słonecznego. Wszystkie odległe egzoplanety znajdują się w różnych odległościach od swoich gwiazd. Ich rozmiary i masy są całkowicie różne od planet w naszym systemie. Nazywamy je egzoplanetami, ponieważ leżą poza Układem Słonecznym. Inną ciekawostką są superziemie. Jeśli waga niektórych planet waha się od dwóch do dziesięciu mas Ziemi, są one dwukrotnie większe i otrzymują energię od swoich gwiazd, nazywa się je superziemiami. I na tym kończą się cechy wspólne. Superziemia może składać się z gazów, skał, wody, lodu, ognia, kwasu, szkła lub diamentów. Jak dotąd astronomowie nie znaleźli żadnej superziemi, która nadawałaby się do zasiedlenia przez gatunek ludzki. Nie dlatego, że mało która planeta jest w stanie podtrzymać życie, ale dlatego, że nasze ciała wyewoluowały i są przystosowane jedynie do warunków panujących na Ziemi. O superziemiach wciąż nie wiemy zbyt wiele. Przechowują w sobie ogromne pokłady energii ze względu na swoją ogromną masę, a muszą jakoś tę energię uwalniać. Dzieje się to poprzez częste erupcje wulkanów czy chociażby trzęsienia ziemi. Inną ekspresją takich planet są występujące każdego dnia intensywne burze. Swoją drogą, jeden dzień na superziemi trwa kilkukrotnie dłużej niż nasz dwudziestoczterogodzinny. Wyobraźmy sobie, że znów jesteśmy na pokładzie statku kosmicznego i zmierzamy w kierunku takiej superziemi. Oto jest masywna, pomarańczowa, majestatyczna. Wdziewasz skafander kosmiczny, wchodzisz do kapsuły i od razu zmieniasz zdanie. Cała planeta wygląda jak ognista kula. Jeśli występuje na niej jakiekolwiek życie, musi być wręcz niezniszczalne. Ty taki nie jesteś, więc czym prędzej odlatujesz w poszukiwaniu innego obiektu. Kilka lat świetlnych dalej widzisz ogromną kulę, która wygląda na przyjazną. Ale zaraz, jest za bardzo oddalona od swojej gwiazdy. Panująca na niej temperatura jest tak niska, że zamarzają nawet molekuły. W porównaniu z tą superziemią, naszą Antarktydę można by określić mianem gorącej pustyni. Kontynuujesz swą podróż i w końcu znajdujesz idealne miejsce. Planeta jest trzykrotnie cięższa i dwukrotnie większa od Ziemi. Tworzą ją skały, gazy i być może woda. Schodzisz na nią w kapsule transportowej, otwierasz właz i stawiasz pierwszy krok. Twoje nogi są jak z ołowiu. Całe ciało zrobiło się cięższe i masz wrażenie, jakbyś dźwigał plecak wypełniony cegłami. W ten sposób nie ujdziesz nawet kilku metrów. Wszystko przez grawitację. Im większa masa superziemi, tym silniejsze oddziaływanie grawitacyjne.
Czujesz się przyciśnięty do ziemi. Twoje mięśnie są zbyt słabe, żeby normalnie chodzić. Poza tym grawitacja powoduje częstą aktywność płyt tektonicznych. Trzęsienia ziemi i osuwiska są tu zjawiskami, które występują regularnie. Skalna powierzchnia nieustannie się zmienia. Aby zamieszkać na takiej planecie, należałoby opracować nową technologię wznoszenia budynków. Wracasz do kapsuły i odlatujesz, ale niedaleko. Grawitacja planety nie pozwala twojemu statkowi wzbić się wystarczająco wysoko. Masz wrażenie, że jakieś sznury ściągają cię z powrotem w dół. Zużywasz całe paliwo, żeby pokonać siłę grawitacji i wylecieć ponad atmosferę. Innym problemem tak wielkich planet są meteoryty. Potężna grawitacja przyciąga nie tylko twój statek, ale również kolosalne, przelatujące obok obiekty kosmiczne. W takich warunkach nawet największe asteroidy zbaczają ze swojego kursu. Następnie mogą uderzyć w planetę w postaci deszczu meteorytów. Tyle, że prędkość upadku będzie większa, co odpowiednio przełoży się na stopień zniszczeń. Najgorsze, co może spotkać taki obiekt w kosmosie, to zatrzymanie jądra planety przez wysokie ciśnienie. Setki miliardów ton utwardzonych skał może dosłownie ścisnąć serce tego świata. Jądro powinno być w ciągłym ruchu, żeby mogło pełnić swoją podstawową funkcję, jaką jest tworzenie pola magnetycznego. Sztormy słoneczne i promieniowanie kosmiczne mogą wywołać poważne problemy dla istot żywych zamieszkujących jej powierzchnię. Na Ziemi takie zjawiska zakłócają działanie elektroniki i mają niekorzystny wpływ na zdrowie człowieka. Ma to miejsce nawet przy wystąpieniu najmniejszych dziur w polu magnetycznym. Co się jednak stanie, gdy cała ta ochronna powłoka zniknie? Energia pobliskiej gwiazdy oraz promieniowanie pochodzące z odleglejszych zakątków kosmosu szybko zniszczyłoby superziemię, całkowicie uniemożliwiając rozwój jakiegokolwiek życia. Wszystko to może również zaistnieć na superziemi z idealnymi warunkami do życia, ale taka planeta to rzadkość. Powierzchnie i atmosfery większości superziem są, delikatnie mówiąc, mało przyjazne. Istnieje taka planeta, gdzie powietrze jest na tyle gorące, że wszelkie metale wręcz parują. Ognisty wiatr rozbija utwardzone substancje na molekuły. Takim obiektom bliżej do gwiazd, aniżeli do tradycyjnych planet. Inną superziemię w całości pokrywa woda. Nie znajdziemy na niej żadnego skrawka suchego lądu. W ułamku sekundy każdą połać powierzchni zalewają wody oceaniczne. Pod wodą z kolei znajdują się wulkany, które wybuchają niemal co godzinę, wyrzucając miliardy ton magmy. Ze względu na swój ogromny ciężar planeta jest nieznacznie przechylona. Gdy obraca się wokół własnej osi, wszelkie wody płyną z jej jednej strony na drugą, tworząc tsunami wyższe niż Mount Everest.
A co z superziemiami, gdzie występują diamentowe lub siarkowe opady? Powierzchnię innego odległego świata zdmuchują wiatry zawierające szkło. Pełno tam ognia i piasku. Gorące powietrze spala drobinki skalne, tworząc tym samym wspomniane szkło. Na tle takich planet nasza jest prawdziwym rajem. Niewykluczone jednak, że dla dziwnych organizmów zamieszkujących odległe zakątki galaktyki, to Ziemia jest najgorszą planetą do życia.
Wszyscy widzieliśmy pojazd księżycowy Apollo zbudowany do misji kosmicznych w latach siedemdziesiątych. Poza transportowaniem astronautów na misje eksploracyjne, pojazdy te służyły do robienia zdjęć i pobierania próbek dla naukowców. Ten pojazd został zaprojektowany przez firmę Boeing, która słynie z produkcji samolotów. Koszt jego wytworzenia wyniósł trzydzieści osiem milionów dolarów. To zaledwie drobne, które można znaleźć w kanapie Elona Muska. W dalekiej przyszłości technologie będą tak zaawansowane, że zwykły samochód księżycowy będzie zachowywał się jak dzisiejszy S U V. Będzie też elegancko wyglądał, a produkować go będą sławne firmy motoryzacyjne. W przeszłości pojazd księżycowy posiadał przepustnicę w kształcie litery T do poruszania się w lewo, w prawo, w tył i w przód. Wersje futurystyczne będą sterowane głosem, wymagając przy tym minimalnego udziału człowieka. Nie możemy zapomnieć o oknie na Ziemię. Hej, na Księżycu nie potrzebujemy okna na Księżyc. Tak czy siak, warunki drogowe na Księżycu nie są tak ekstremalne jak na Marsie czy innych planetach. Ciężko uwierzyć, że pierwsze lądowanie na Marsie odbył Viking jeden, który wystartował dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Na miejsce doleciał dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Dziesiątki lat później na scenie pojawił się Curiosity, słodki łazik robot z sześcioma nogami i sześcioma kołami. Został zaprojektowany z myślą o trudnym terenie, więc w odległej przyszłości pojazdy obsługiwane przez ludzi chcących podróżować w zachodzącym słońcu po marsjańskim terenie mogą wyglądać podobnie. Aby jakikolwiek samochód zaprojektowany przez człowieka mógł jeździć po planetach innych niż Ziemia, musi mieć napęd elektryczny lub taki, który zapewni mu nieograniczoną ilość energii. Pojazdy z napędem benzynowym nie sprawdzą się w próżni ani na innej planecie poza naszą. Pojazd może być zasilany przez silne światło słoneczne, które zostanie przekształcone w energię. Wnętrze musi być dostosowane do ekstremalnych warunków na planecie, ponieważ atmosfera jest tam bardzo cienka i nie da się w niej oddychać. Musi być też bardzo ciepły, gdyż temperatury na Marsie mogą spadać poniżej zera. Kwestia grawitacji nie jest aż tak złożona, ale częste burze piaskowe stanowią problem. Pojazd będzie musiał posiadać koła przymocowane do nóg, aby umożliwić manewrowanie w trudnym terenie.
Moje trzy grosze? Myślę, że skórzane wnętrze i w pełni regulowane fotele z przodu i z tyłu to niezły dodatek. Koniecznie musi mieć też system dźwiękowy z dwunastoma głośnikami i radiem F M. Wspominałem o oknie na ziemię? Mm, tak, wspominałem. Nie zapomnijmy o składanych tylnych siedzeniach, aby pomieścić sprzęt na weekendowe wycieczki. W międzyczasie możliwe jest wstawienie szyby panoramicznej, na przykład w autobusie wycieczkowym na Marsie. Istnieje wiele miejsc do odkrycia, na przykład najwyższe góry w naszym Układzie Słonecznym i zaśnieżone szczyty węglowych wzniesień. Na czerwonej planecie można też wybudować pociąg ekspresowy, który przetransportuje cię z miejsca na miejsce. Miałby luksusowe kabiny i zapewniałby wygodę podczas podróży z jednego punktu do drugiego po skolonizowaniu i zasiedleniu Marsa. Pociąg będzie zasilany elektrycznie lub w inny sposób. Mars to miejsce, gdzie można używać bardzo różnych pojazdów, ponieważ warunki nie różnią się zbytnio od tych panujących na Ziemi. Tylko nie wychodź na zewnątrz bez hełmu. Jeśli mamy zaprojektować pojazd na Merkurego, przygotuj się na ostre światło słoneczne. Będziemy potrzebować przemysłowych osłon i pasków zaciemniających wokół szyb, aby słońce nie przedarło się do środka. Przynajmniej nie trzeba się martwić o temperaturę, ponieważ Merkury nie jest najgorętszą planetą w naszym Układzie Słonecznym. Niemniej jednak temperatury sięgają czterystu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza w słoneczny dzień i spadają do minus stu osiemdziesięciu czterech stopni w nocy. Pojazd będzie musiał posiadać liczne warstwy i powłoki, aby wytrzymać w takich warunkach. Najpewniej będzie też miał pajęcze nogi, ponieważ gumowe koła stopiłyby się w kilka sekund. Aby ocalić się przed zniszczeniem, będzie musiał kopać pod ziemią i chować się przed słońcem i atmosferą, zupełnie jak krab lub te pająki, które tworzą w ziemi pułapki. Prowadzenie pojazdu na Plutonie będzie bardzo trudne, ponieważ jest to najbardziej oddalona od Słońca planeta. Technicznie rzecz biorąc, Pluton nie jest już planetą, ale nadal jest na tyle masywny, aby móc go eksplorować. Temperatury sięgają minus dwustu czterech stopni Celsjusza, więc kurtka raczej nie wystarczy. Pojazd będzie potrzebował doskonałej izolacji, aby operatorowi było ciepło. Lód metanowy otacza teren i pokrywa góry. Grawitacja też stanowi problem, bo jest bardzo słaba. Projektowanie pojazdu na Plutona może być wyzwaniem. Aby nie zamarzł i pozostawał w ruchu, najważniejszy będzie sposób poruszania się nóg. Powinny przypominać te w pojeździe na Merkurego, tyle że będą generować dużo ciepła. Prosty odważnik wystarczy, aby pojazd pozostał na powierzchni. Niestety tego samego nie można powiedzieć o Neptunie, najbardziej wietrznej planecie Układu Słonecznego. W jego atmosferze nie można oddychać, a ciśnienie atmosferyczne może cię zmiażdżyć. Zaprojektowanie pojazdu to spore wyzwanie, zwłaszcza biorąc pod uwagę wiele różnych czynników zewnętrznych. Samochód będzie musiał być pod ciśnieniem, aby zrównoważyć działanie atmosfery z zewnątrz.
Pojazd będzie potrzebował specjalnej powłoki, aby przeciwdziałać temperaturom. Ponieważ na Neptunie jest bardzo wietrznie, potrzebna będzie swego rodzaju kotwica, aby utrzymać go w miejscu. Coś na kształt wiertła wystrzelonego z podwozia, aby kopać pod ziemią. Potrzebne będą pajęcze nogi do poruszania, ale ich kroki przypominać będzie chód wielbłąda. W ten sposób pojazd utrzyma środek ciężkości. Wenus to najgorętsza planeta w Układzie Słonecznym. Tamtejsze temperatury sięgają pięciuset trzydziestu ośmiu stopni. Ciśnienie zmiażdży samochód niczym puszkę, więc pojazd będzie musiał być pod wewnętrznym ciśnieniem, aby to zbalansować. Ten samochód powinien posiadać wszelkie ulepszenia do walki z wysoką temperaturą, takie jak odpowiednia powłoka, brak szyb, a nawet specjalne barwy odbijające ciepło. Na powierzchni nic się długo nie utrzyma, dlatego nawet pajęcze nogi nie zdadzą egzaminu. Pojazd będzie musiał poruszać się nieco nad ziemią. Saturn to druga największa planeta w Układzie Słonecznym z bardzo wietrzną górną atmosferą i bardzo silną grawitacją. Pierścienie wokół planety składają się z kawałków lodu, które mogą być wielkości kamyczka albo autobusu szkolnego. Ciśnienie jest tak silne, że po dotarciu do atmosfery od razu by cię zmiażdżyło. Projektowanie samochodu stanowiłoby trudny i dziwaczny proces. Pojazd będzie potrzebował najnowszych technologii, aby wytrzymać ciśnienie i skrajne temperatury. Będzie ogromny i będzie posiadał wiele wewnętrznych warstw. Ponieważ górna atmosfera jest wietrzna, samochód będzie pozostawał na powierzchni tak długo, jak to możliwe. Naukowcy nie wiedzą, jak wygląda ta powierzchnia, więc pojazd trzeba przygotować zarówno na podłoża twarde, płynne, jak i te znajdujące się pomiędzy. Będzie potrzebował mechanicznych ramion, aby manewrować w trudnym terenie, a także licznych nóg niczym stonoga. Ramiona te mogą podnosić obiekty i usuwać z drogi przeszkody. Długi korpus może się odczepiać i dzielić na mniejsze kapsuły, umożliwiając szybką ucieczkę. Od czego? Tego nikt nie wie. Żaden człowiek nie może wyjść na zewnątrz, nawet w sprzęcie ochronnym. Najpierw trzeba wysłać na miejsce roboty, aby sprawdziły, jak ludzki organizm znosiłby takie warunki. Na Jowiszu panują trudniejsze warunki niż na Saturnie, a czerwona plama to najniebezpieczniejszy obszar tej planety. Jest to ogromny teren, na którym występują huraganowe burze trwające od lat. Pojazd będzie musiał przypominać ten z Saturna, ale z dodatkowymi umocnieniami. Naukowcy nie wiedzą, co dzieje się na powierzchni planety, ale mają pewność co do miażdżącego ciśnienia. Pojazd nie będzie w stanie poruszać się po powierzchni, jeśli ma przebyć czerwoną planetę, więc będzie trzeba kopać pod ziemią. Aby tego dokonać, potrzebne będzie ogromne wiertło, małe drony półautomatyczne i pojazdy, które zostaną wysłane do kopania i prac pomiarowych.
Pod ziemią pojazd będzie używać nóg do czołgania się oraz wielkiego wiertła na nosie do dalszego kopania. Wiele części korpusu może oddzielić się na mniejsze kapsuły, aby przebyć określony teren, po czym można je łatwo zamocować. Najbardziej szalonym miejscem, na które możemy wysłać pojazd, jest Słońce. W grę wchodzi tylko pojazd automatyczny, gdyż żaden człowiek nie przebyłby nawet połowy tej drogi. Start musiałby odbyć się z Merkurego, z fabryki chronionej przed skrajnymi temperaturami. Pojazd będzie trzeba wykonać z najlepszych surowców, które wytrzymają ekstremalne ciepło i działanie gazów, ale po dotarciu w pobliże Słońca jego misja i tak trwałaby zaledwie kilka minut. Najpewniej będzie przypominać satelitę, która okrążałaby Słońce, gromadząc materiał do badań. Pojazd taki kosztowałby biliony dolarów, ale rezultaty mogą być tego warte, prawda?